Mówi Wszechmocny Pan: nie mam upodobania w śmierci bezbożnego, a raczej by się bezbożny odwrócił od swej drogi, a żył. Zawróćcie, zawróćcie ze swoich złych dróg. Dlaczego macie umrzeć? Bóg nie ma wcale upodobania w twojej śmierci, przyjacielu. On pragnie, abyś ty w końcu przyszedł do Niego i zaczął życie, prawdziwe życie, bo to, co to jest teraz, to nie jest życie. To jest jakaś beznadziejna egzystencja, która prowadzi donikąd. Myślisz, że te przyjemności, które teraz masz, te wszystkie dobre rzeczy, które cię otaczają, one mają jakąś wartość? One nie mają żadnej wartości. Być może mają wartość dla tego świata, ale w oczach Bożych są tylko przekleństwem, niczym innym jak obrzydliwością. Dlaczego miałbyś zginąć? Dlaczego miałbyś być potępiony, skoro Bóg chce, abyś został zbawiony? Myślisz, że Bóg będzie wahał się przed wymierzeniem kary? Czy uważasz, że Bóg, który jest sprawiedliwością, może pozwolić sobie na to, aby jej nie wymierzyć? Czyż nie byłby wtedy niesprawiedliwy? Powiedz sam, sam o sobie. Czy nie należy ci się kara? Za to wszystko, co zrobiłeś, za to wszystko, o czym teraz przypomina ci twoje sumienie. Czy nie jesteś godzien potępienia? Bóg bowiem nie oszczędził aniołów, którzy zgrzeszyli, lecz strąciwszy ich do otchłani, umieścił ich w mrocznych lochach, aby byli zachowani na sąd. Również starożytnego świata nie oszczędził, lecz ocalił jedynie ośmioro wraz z Noem, zwiastunem sprawiedliwości, zesławszy potop na świat bezbożnych. Miasta Sodomę i Gomorę spalił do cna i na zagładę skazał jako przykład dla tych, którzy by mieli wieść życie bezbożne. Te rzeczy nie były przedwczesnym sądem Bożym. W pewnym sensie były, ale nie całego świata. Sodoma i Gomora i te wszystkie rzeczy, które widzimy, one były dla naszego przykładu. Bóg już dawno mógłby zgładzić nas wszystkich. Ale w swojej miłości On woła do ciebie każdego dnia. Dlaczego odwracasz się do Niego plecami? Dlaczego? Dlaczego odrzucasz Jego zaproszenie? Ewangelia Jana mówi takie słowa. To są słowa Jezusa. Badacie Pisma. To do tych, którzy nawet czytają Biblię.
A bo sądzicie, że macie w nich żywot wieczny, a one składają świadectwo o mnie. Ale mimo to do mnie przyjść nie chcecie, aby mieć żywot. Bo bardziej zakochaliście się, bo bardziej kochacie swój grzech, aniżeli Boga, który was stworzył. Bo bardziej kochacie życie w grzechu, aniżeli w sprawiedliwości. Bo nie chcecie zerwać ze swoim życiem pełnym przyjemności. Pragniecie tego. Dlatego nie chcecie przyjąć oferty, którą daje wam Bóg. Czy wydaje ci się, że to będzie trwać długo? Czy wydaje ci się, że kiedy staniesz w dniu sądu, będziesz mógł negocjować cokolwiek? Bynajmniej powiadam wam, lecz jeżeli się nie upamiętacie, wszyscy podobnie zginiecie. Czy to ci nie wystarczy? Nawróć się. Przyjdź w pokorze do Pana i żałuj swoich grzechów. Wyznaj je przed Nim, a On ci wybaczy. Jeśli zrobisz to z całego serca, On przyjmie cię już dzisiaj. Jeśli przyjdziesz w prawdziwej pokorze, On nie odrzuci cię w ogóle. A jego serce będzie przepełnione radością, że ten, którego stworzył, przyszedł do niego po pomoc. Niech was Bóg błogosławi.